Aha, Co tu się dzieje? Sammy?
O, hej, Roger! Zaczekaj chwilę. O! Znalazłem cię! Może pobawimy się w ściganie?
O, potrzebne nam chyba większe autko, żeby przeprawić się przez ten bałagan.
Niech mnie, Cheddar, masz rację!
To może pobawimy się w sprzątanie, co?
Mam lepszy pomysł! Za mną! Jupi!
Cześć, przychodzimy do was z nowym...
Z nowym projektem oczywiście! Pip!
Ale zamiast sprzątać będziemy jeździć przez cały ten bałagan. Brum.
Nie przez, tylko po! To auto pokona każdą przeszkodę!
No dobrze, zacznijmy od wycięcia szablonu naszej wyścigówki.
A tu macie wskazówkę! Zostańcie z nami, a zobaczycie mega fajny mechanizm podnoszący!
I to wcale nie jest nasz wymysł. W 2017 skonstruowano auto z takim bajerem.
Co za technologia! Muszę zbierać kasę na to cudeńko!
Haha, powodzenia! To była tylko reklama innej ciekawej funkcji pojazdu. Powstał tylko jeden egzemplarz.
A? O nie! Moje marzenia właśnie legły w gruzach!
Spokojnie, dzisiaj przecież zbudujemy ci takie auto z opcją podnoszenia zawieszenia. Już zapomniałeś?
Racja, pomaluję ten kawałek.
Okej, co by tu teraz zrobić? Skończyłeś już może Sammy?
A żebyś wiedział!
Wow, ekstra! Ale potrzebuję ich więcej.
Ej, jak to zrobiłeś?
Wy, kochani, możecie wymyślić swój własny projekt auta.
Albo skopiować nasz. Pozwalamy wam.
Dobrze, że tektura to bardzo elastyczny materiał. Możemy ją nawet zgiąć w ten sposób. I kolejny element.
O, jestem pewna, że ten pojazd będzie spektakularny.
Lubicie się bawić autkami?
Ja tak, w głębi serca jestem Robertem Kubicą.
I lubisz oszukiwać, kiedy gramy na konsoli.
Wcale nie! Weź nie ściemniaj! Nie znam takiego słowa jak oszustwo. Fuj!
Ten samochód szybki nie będzie, ale pokona za to wszelkie przeszkody.
Skończmy ten projekt i potem zagrajmy na konsoli, Roger.
No pewnie. Akurat skończyłem tył naszego autka.
Złóżmy resztę elementów. Chwileczkę, pomogę ci.
Dzięki, zajmę się resztą.
Projektowanie to moja supermoc! O, znalazłem rurkę!
Dobra.
Super, możemy z niej zrobić rurę wydechową.
Trzymaj.
Ale mi dziś pomagasz.
I to jeszcze nie koniec. Uwaga, muszę tu zaparkować.
Jeszcze trochę... Okej, stop.
Pełna profeska.
To będą nasze światła. Muszę je tu porządnie zamontować, okej?
Z drogi pojadą pierogi. Mechanik sam jest gotów do pomocy. Brum!
Serio? Czyli już mnie nie potrzebujesz?
Bez ciebie sobie nie poradzę, Roger.
Okej, to jedziemy dalej. A wy zostańcie z nami, teraz najlepsza część tego projektu. Każde auto powinno mieć profile, szczególnie nasze.
Hej! Będzie za wysoko! Jak ja tu wejdę?
Spokojnie, skończymy to i coś się wymyśli.
Na wielkie tibidaba. Szlamiki są super, ale nawet one tak wysoko nie skaczą.
Pora zająć się przodem. Musimy go odpowiednio wzmocnić, żeby wytrzymał każdą trasę.
Może ja też powinienem się wzmocnić? Chcę być mega silny!
Możesz zmienić kolor na zielony jak Hulk.
Szlam Hulk!
W samą porę. <laughs> Teraz zajmiemy się wnętrzem samochodu. Lampy zrobimy z papieru piankowego.
Czarny, biały i czerwony. Idealne kolory, Roger.
I trochę żółtego. Tak w ogóle to pierwsze światła pojawiły się pod koniec XIX wieku, a jeździło się na acetylynę lub olej napędowy.
Jeszcze lusterka.
Oczywiście sami. Do lat 60. lusterko po stronie pasażera było naprawdę rzadkością.
Czyli kierowcy patrzyli tylko przez jedno? A, to przecież niebezpieczne!
Wtedy ulice miały tylko dwa pasy. Jeden w każdym kierunku, więc kierowcy nie musieli być aż tak bardzo skupieni jak obecnie.
A, kumam! Ups, połamałem coś?
Spokojnie, wzmocnimy drzwi za pomocą tych belek. W prawdziwych autach zrobione są one z metalu, plastiku lub gumy.
I przechodzimy do kół, które są częścią mechanizmu podnoszącego.
Ten kawałek jest za cienki, muszę go podrasować. Dobrze, ostrożnie. Aha. I co ty na to, Sami?
To za mało, dodajmy jeszcze dwa.
Tak jest, szefie. Super.
Zabierz ode mnie ten silniczek, nie mogę się przestać kręcić.
<laughs> Dobrze. Musimy go przymocować do koła. I wszystko gotowe. Łatwizna.
Ale teraz będzie coraz trudniej, co nie?
Spokojnie. Oglądajcie nas uważnie, a wszystko pójdzie jak z płatka.
Najpierw łączymy kilka drewnianych patyczków za pomocą wykałaczki. Teraz zabezpieczamy wszystko kropelką kleju. Dobrze. I dokładamy drugi kawałek drewna do naszej konstrukcji w ten sposób.
Wydaje mi się, że potrzeba nam tego więcej.
Spokojnie, pogrubimy to. Jeszcze trochę kleju.
A wy poproście kogoś dorosłego o pomoc, ludziska.
Patrzcie uważnie. Przekręcam ten element, żeby uzyskać literę X. Super!
A to nie powinno być czasem dłuższe, Roger?
Powinno. Przekręcimy środkową część w ten sposób i doczepimy kolejny kawałek, tworząc literę X.
Wow, wygląda jak sprężyna! Pamiętacie, jak na początku filmu rzuciłem wam aluzję na temat zabawkowej sprężyny? <laughs>
Powinno wam wyjść coś takiego. To mechanizm podnoszący.
Powtórzcie wszystko jeszcze raz, a otrzymacie...
Coś takiego. Musimy zrobić to samo z każdym kołem. Pamiętajcie, żeby wzmocnić konstrukcję wykałaczkami. Tu i tu.
O tak, inaczej wam się rozleci.
Dobrze. Super.
Ale długo ci to zajmuje. Ech, patrz, co zrobiłem!
Wow, dobra robota. Patrzcie, kochani. A tu czwarty mechanizm podnoszący. Dzięki temu będzie się lepiej trzymać. Okej.
Jejku, ale to będzie ogromne!
No pewnie. W końcu budujemy samochód z podnośnikiem. Ostrożnie, z gorącym klejem. Uważajcie, żeby się nie poparzyć.
Patrzcie, to mózg naszego auta.
Dziękuję. Zanim podłączymy go do obwodu, musimy zrobić platformę.
A potem zajmiemy się panelem sterującym, tak?
Dokładnie. Już prawie kończę. Możesz iść po auto Sammy.
Rum, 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 rum. Uuu, brum. Jesteśmy prawie na mecie! Nie mogę się już doczekać, a wy?
Jeśli też nie, to łapka w górę, ludziska. Dzięki za wsparcie.
Schowaj jeszcze kable! Musi być schludnie.
Gotowe! Spójrzcie tylko. Pokażę wam go z bliska.
O, no nie wiem, jesteś pewny, że to zadziała?
Nie dowiemy się, dopóki nie spróbujemy. Spójrzcie na ten retro samochód.
Nie retro, tylko złomo. <laughs> Sam zobacz.
Tak miało być. Dobra, do dzieła.
Rety kotlety, zupełnie jak w filmiku, który ci pokazywałem. Bałeś się, mały złomku? Założę się, że nigdy wcześniej nie przejechało nad tobą inny samochód. <laughs>
Miałeś rację, Sammy. Nieźle się bawiłem dzisiaj przy tym projekcie. Teraz chyba czas posprzątać, co?
Czekaj, moja kolej! No dobra.
Wy za ten czas dajcie nam łapkę w górę, kochani. Chyba sobie zasłużyliśmy.
Rety, gdzie to się...
<laughs> O, Sammy. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić żadnych filmików. Pa, pa!
I klikajcie dzwoneczek!